Odra, druga co do wielkości rzeka Polski, posiada ogromny potencjał turystyczny, który stanowią walory przyrodnicze, krajobrazowe, turystyczne i gospodarcze. Atrakcyjność prawie dwustukilometrowego odcinka Górnej Odry polega na dużym zróżnicowaniu jej przebiegu i jej przyrodniczego otoczenia, od trudnych niemal górskich odcinków do zupełnie łatwych, nizinnych i czym innym przyciąga ona w poszczególnych odcinkach jej biegu.
Walory właśnie przyrodnicze rzeki Odry to po, po, polepszyły się niesamowicie. Dość powiedzieć, że poniżej stopnia Januszkowice można zauważyć orła bielika. Gdzieś tam ma w tych lasach swoje, swoje gniazdo. Niesamowicie zwiększyła się ilość ryb w rzece, aczkolwiek gatunkiem dominującym zaczyna być sum, który zaczyna wypierać inne gatunki ryb. Świadomość ekologiczna nasza już jest na tyle duża, że na pewno jeśli chodzi o czystość wody nie będzie gorzej, a, je, a będzie tylko lepiej.
Mimo swojego uroku, wielu atrakcji i międzynarodowego charakteru, Odra nie jest w pełni wykorzystana, gdyż istniejąca infrastruktura turystyczna jest niewystarczająca. Odra, choć zaniedbana, jest jednak w dużym stopniu przystosowana do aktywizacji turystycznej.
Te ostatnie pięć lat to jest niesamowity wprost wzrost żeglugi turystycznej. W przeciwieństwie do żeglugi zarobkowej, która od dwa tysiące dwunastego niestety zamarła, prze, przewozi się tylko kadłuby produkowane w stoczni Damen, stoczni Januszkowice czy stoczni Koźle oraz ładunki ponadgabarytowe, które nie sposób byłoby przewieźć drogą lądową, a drogą wodną nie ma, nie ma z tym żadnego problemu.
Widzieliście Państwo przed chwilą, jaki potężny obiekt przepłynął. To jest pierwszy raz w historii w ogóle Odry, że płynął tędy statek zbudowany. To jest statek dla wojsk ochrony pogranicza dla Grecji, wybudowany przez naszą stocznię w Kędzierzynie-Koźlu.
Jesteśmy właśnie tutaj w tej marinie Krapkowice, która powstała z niczego i dzięki entuzjastom, no i oczywiście ich pracy i pieniądzom, zarówno prywatnym, jak i samorządowym. Na tą chwilę na Odrze, a właściwie już patrząc od kanału Gliwickiego, mamy właśnie Marinę Gliwice, Marinę Lasoki, tu Marinę Krapkowice, w, w Opolu jest marina, taka przystań turystyczna w Dobrzeniu Małym, w Brzegu, w Oławie, no i tam Wrocław i, i poniżej. Także można w sposób bezpieczny, no i, i bardzo atrakcyjny, jeśli, jeśli oczywiście pogoda dopisuje, spędzać czas na Odrze i zatrzymać się na postój właśnie w tych, w tych miejscach.
Odra łączy sześć aglomeracji miejskich: katowicką, opolską, wrocławską, legnicko-głogowską, zielonogórską oraz szczecińską. Miasta skupiają ludzi i kapitał, co tworzy nowe potrzeby rozwojowe i jednocześnie daje możliwości ich realizacji. Tak jest na przykład w Opolu.
Przede wszystkim to, że zaczyna się rozwijać Odra i regiony tutaj, rzeki zaczynają się rozwijać pod kątem turystycznym oraz pod kątem sportowym. Przede wszystkim to, że jest coraz więcej łodzi, coraz więcej sympatyków sportów i wodnych, i motorowodnych, którzy chcą z tej Odry korzystać. Jest to piękny region i uważam, że powinniśmy to wykorzystywać, ponieważ do tej pory było to niewykorzystywane i teraz zaczyna się to wszystko rozwijać. Dlatego naszym pomysłem było to, żeby rozwinąć tutaj akurat tą marinę i żeby w tym kierunku tutaj jakby popularyzować sport i rekreację.
Jednym z istotnych aspektów obszarów wiejskich jest wzrastające zapotrzebowanie na atrakcyjną ofertę turystyczną w ich otoczeniu. Należy do niej niewątpliwie turystyka wodna i rekreacja na wodzie, które stały się jedną z ulubionych form spędzania wolnego czasu. Zapotrzebowanie na turystykę wodną stale rośnie.
Marina Krapkowice jak najbardziej wpisuje się w kwitnące opolskie. Nie jest może tu kolorowo od kwiatów, ale jest kolorowo od łódek, kajaków i innych sprzętów pływających. Basen portowy, który mamy za plecami, zbudowało Stowarzyszenie Port Jachtowy Krapkowice i stanowi własność tego stowarzyszenia. Marina Krapkowicka jest takim pięknym miejscem, które ubogaca Krapkowice. Jest to nowe miejsce, które powstało zupełnie od podstaw. Tego basenu tutaj wcześniej nie było, była po prostu łąka. Teraz możemy się cieszyć no, dodatkową powierzchnią wody, na której stoją przepiękne łódki. Można korzystać tutaj ze sprzętów wodnych. Mamy do dyspozycji łodzie motorowe, kajaki, łódki kanu i rowerki wodne, co stanowi naprawdę bogatą ofertę dla turystów, ale i mieszkańców gminy, powiatu. I w takie ciepłe dni letnie można tutaj naprawdę wyjątkowo dobrze spędzić czas.
Turystyka wodna posiada szereg korzystnych cech gospodarczych, zachęcających do inwestowania i prowadzenia działalności. Na Opolszczyźnie prowadzą ją już duże i małe firmy, organizacje pozarządowe i osoby prywatne. Najprężniej rozwijają się przystanie i mariny prywatne, a wokół nich infrastruktura turystyczna z przedsiębiorstwami rodzinnymi, czego przykładem jest marina Lasoki w Kędzierzynie-Koźlu, uhonorowana przez P T T K Nagrodą Przyjaznego Brzegu.
Obserwujemy znaczną, znaczny wzrost ilości turystów na Odrze. Z roku na rok coraz więcej łodzi, motorowodniaków odwiedza naszą przystań. Oferujemy dostęp do Odry poprzez naszą infrastrukturę, którą dysponujemy, która się rozwija cały czas. Ludzie, którzy przyjeżdżają ze swoim sprzętem, motorowodniacy mają ułatwiony zjazd slipem do, do wody, mogą się zeslipować. Motorowodniacy, którzy szukają nowych terenów do, do odwiedzania, do eksploracji, znajdują u nas dosyć spory kawał ciekawej rzeki, ciekawy krajobraz i można naprawdę przyjemnie spędzać czas nad Odrą, nie wyjeżdżając Na północ Polski, na Mazury czy nad morze. W tej części Polski jest to bardzo ciekawy akwen do, do zwiedzania.
I co ciekawe, turystyka wodna w regionie staje się niezwykłą atrakcją turystyczną.
Jest wiele ciekawych starorzeczy, gdzie można wpłynąć bezpiecznie łodzią motorową i naprawdę czuć się bardzo przyjemnie. Z Koźla śluzami można płynąć w kierunku Opola, Wrocławia, dopłynąć do Szczecina bądź kanałami w kierunku Niemiec. W ciągu sezonu kilkaset osób odwiedza naszą marinę. Są to osoby praktycznie z całej Polski, również z zagranicy. Czasami spędzają nas dłuższy okres czasu, cały sezon, bądź rozpoczynają swoje rejsy w dół Odry. Pamiętam, otrzymaliśmy w dwa tysiące dziewiątym roku pierwsze takie ważniejsze wyróżnienie, była to Nagroda Przyjaznego Brzegu. Otrzymaliśmy wiele wyróżnień i to ze Związku Polskiego Związku Motorowodnego, jak i Polskiego Związku Żeglarskiego. W zeszłym roku zostaliśmy wyróżnieni przez magazyn Żagle. Otrzymaliśmy cztery gwiazdki jako jedna z nielicznych marin na Odrze.
Walory turystyczne Odry i wypływające z nich korzyści dostrzegło wiele nadodrzańskich gmin. Kosztem wielu milionów złotych zbudowano nowoczesne i przyjazne dla turystów przystanie.
Genezą powstania tej mariny to było miłość do rzeki i do wody. A że Odra jest piękną rzeką i, i, i idealnie nadaje się do turystyki, no to po prostu trzeba ją przepłynąć całą. To jest na starym korycie Odry jesteśmy, bo Odra przepływa z tej strony na drugą stronę. To jest sztuczny przekop. Jak podłączali kanał, jak zrobili kanał, to wyprostowali to. Tu jest, i to jest taka ciekawostka, tam jesteśmy, na, tam widać taki biały słupek, setny kilometr, a tutaj zaraz jest sto cztery, czyli ukradli cztery kilometry Odry. <laughs>
W sąsiedztwie szlaków wodnych jest idealne miejsce na wytyczanie innych szlaków, pieszych, rowerowych i konnych, z możliwością organizowania kombinowanych imprez turystycznych, łączących turystykę pieszą i rowerową z odcinkami spływów kajakowych i rejsów pasażerskich. Wszystkie te formy turystyki, powiązane z promocją atrakcji znajdujących się na brzegach i w ich sąsiedztwie, można z powodzeniem realizować na Opolszczyźnie.